Cześć, czołem, z tej strony jeeerek82, witam was wszystkich serdecznie, moi drodzy. Po wielu próbach śmiertelnych, że tak nawet powiem, udało mi się dotrzeć na ten poziom, ale to wcale nie oznacza, że jest dobrze, bo dobrze nie jest.
Cierpliwości, Laro. Teraz.
No, cierpliwości, Laro. I co dalej? Skąd ja spadłem? Stąd spadłem. Muszę iść tu teraz. Dobra. Tak, tak.
Muszę dalej się wspinać.
Czy gdzieś dalej mogę spaść? Chyba nie. O, i jest. Hurra, udało się. Udało się. No. Jesteśmy. Jesteśmy na górze. Mamy grobowy wczyk. O ja. Dał ja ciała. Ale mogę przecież tędy jeszcze przylecieć, jak nie spadnę, nie? Aha. No, bierz. Przy okazji skrzynkę. Przy okazji kolejną skrzynkę. Przy okazji monety. Przy okazji grobowiec. Więc trochę nam tu skarbów,
Księga.
że tak powiem, wpadło.
Opisano tu zaawansowane techniki łucznicze opracowane w Bizancjum.
Nową umiejętność. Klasa strzelecka. Edukacja zwiększa do 3 liczbę strzał, które można szybko wystrzelić bez dobierania z kołczanu. Widzicie? No i okej. Okej. Czyli mamy tak, zestawy, 1 z 3 księgi, jeszcze mamy 3 zestawy do odnalezienia. Tu dobrze byłoby się wspiąć. Stąd, później tu, nie? Jedna, druga.
Tu jak strzelę, to spadnie mi ta pierwsza? Nie, nie spadnie. Nie wiem, o co tu come on. Ale niech i tak sobie będzie. Hop. Hop. Kurde, źle. Jak trafię tu, to mi spadnie? Nie powinno spaść. Dobra. Hop. Teraz muszę iść tam, prawda? Tak. O to chodziło. Jesteśmy w domu. Chyba.
Dzwony. Stare miasto jest blisko.
No i drogę przez lodowiec. Kurde, znowu. Ja. Grzybki. Co to jest?
Lara, jesteśmy na górze, nad lodowcem.
Pióra.
Widzicie trójcę?
Tak, zaczynają operację.
Wchodzę do starego miasta. Słuchaj, Sofia, nie atakujcie zbyt szybko.
Poczekamy trochę.
No, no.
Wkrótce znów się z tobą skontaktuję.
Dobra, dawaj, szybko. Bierz tą mapę. Lara, no nie wal w kulki. Bierz mapę.
Myślałem, że umarłem.
To nie mapa.
Pochłonęło mnie zimno i zasłabłem, mimo widoku ludzi proroka, którzy rozbili obóz na grzbiecie dziwnej, zielonej doliny.
No i gitara, pasuje. Czyli ma... Aha, tu mamy kolejne misje wyzwania. Zobaczmy, co mamy tu w misjach wyzwaniach. Wróg mojego wroga. Zapalono palenisko sygnałowe. No dobrze, będziemy przy okazji coś palić, tylko chciałbym pełny, ale jak pełny? Pełny za... Nie, nie pełny. To mamy pełne, to mamy pełne, to mamy pełne. A jak ja bym chciał wytworzyć zwykłe strzały, bo mam strzał zwykły 24, prawda? Ale jak ja bym... O, właśnie, już wiem jak. Tak się wytwarza strzały. O, pełny, a jak mamy pełny, to możemy zebrać to drewienko. Elegancko, która nam się przyda. I tu były gdzieś pióreczka. Cip, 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 piórka, cip, cip. Teraz tak, ja żem przylazł tamtędy. Jak żem przylazł tamtędy, to tu musi coś być, jakieś skarby, nie? Nie, tędy żem przylazł. Żem przylazł tędy. Czyli muszę iść tam. Ale tu prowadzą schody do czegoś. Właśnie. O kurde, co to za stwór? Panie. Odkryto tajemnice. Jakie tajemnice? Coś miałem.
Coś miałem zapalić paleniska, tylko gdzie to palenisko się zapala? Może gdzieś tam później będą. Oczywiście nie zaszkodzi się rozejrzeć. Musimy gdzieś tam iść, chaliera. Tam na górę, tam na górę, tam na górę, kurde. Tu po bokach nic nie ma. Nie ma. No to hop. Czyżby to było to palenisko? Nie, to nie było to palenisko. A szkoda. O dobra, Lara. Raz, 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 raz. Z życiem, kobito, z życiem. Nie mamy czasu oczywiście.
Όχι! Οι αρχαίοι εχθροί μας επέστρεψαν!
O kurwa.
Έχουν όπλα που δεν έχουμε ξαναδεί ομοιά τους. Όμως εσείς φοράτε την πανοπλία της πίστης και όταν πέσετε θα σηκωθείτε ξανά!
Ale ich tu jest.
Θα τους σκοτώσετε όλους! Η πηγή δεν θα μετακινηθεί! Θα υπακούσετε τη διαταγή του προφήτη! Επίθεση! Πάνω μου!
Ale ich tu jest, chaliera. Kurde, nie mogę się rozejrzeć nawet dobrze. Trudno. Teraz tak, wpadnę tam na dół, to będzie źle. O kurde. No, no. Robi się coraz ciekawiej. Robi się coraz ciekawiej. Mamy skrzyneczkę. Gdzieżem spadł? Muszę iść tam. Muszę iść tam. Kurde, straszą mnie tylko tym swoim gadaniem.
Θα έρθουν από τον πάγο από ψηλά. Βαδίζουνε προς την καρδιά της πόλης. Εκεί θα συναντήσουμε τους εισβολείς και θα βάψουμε την πόλη με το αίμα των αιρετικών.
Chaliera, niedobrze.
Τώρα, κουνηθείτε!
Skąd ich się tu tyle namnożyło, no?
Teraz pytanie za 100 milionów, czy ja tu nic nie zobaczę. No dobra.
Είστε οι υπερασπιστές αυτής της πόλης, αλλά και της πηγής. Όποιος ζητές νικητές, δεν θα πέσει.
Cholera, tam mamy ognisko. Dobra. Tu mamy ognisko. Elegancko. Też ja wiem, czy tak elegancko. Może nie do końca elegancko, ale dobra, mamy to mamy. Tu kolejny truposzczak. No. Kurde, robi się mrocznie. Bardzo mrocznie. Szykuje się jakiś obrzęd.
Η θεϊκή πηγή είναι ο άξονας του κόσμου. Τα πάντα περιστρέφονται γύρω από αυτή.
Cholera.
Εμείς είμαστε οι ιερείς της φρουροί.
Pełno ich tu.
Χρόνια και θα την προστατεύουμε για 10.000 ακόμη χρόνια.
Co to za wieże? Co tu się w ogóle dzieje? Działa, rakiety, kurde.
Εγκαταλείψαμε την παλιά μας ζωή για να σταθούμε φρουροί κατά των εχθρών της πηγής μέχρι να σβήσει ο ήλιος.
Ja mam z nimi wszystkimi walczyć?
Μετατραπήκαμε σε όπλα.
To nie jest dobry pomysł.
Διαχειρίζεται ο δημιουργός. Θα βαδίσουμε και θα κατατροπώσουμε τους εχθρούς μας.
Tym bardziej, że to oni są nieśmiertelni, tak? Czyli jednym słowem mam przekichane. Co to?
Zostawię te zapiski na wypadek, gdyby ktoś dotarł tu moim śladem. Jestem ranny poważniej niż sądziłem. Rany się nie zagoją. Dziś
Trata tata pogadali. Ekstra tu kolejny obdarty ze skóry. Czyli my tu. Ale ładne widoki. No normalnie coś, kurde, moi drodzy, coś pięknego. No podoba mi się. Cholera, mi się to wszystko podoba. No wow. No widoki są normalnie przepiękne.
Tu mamy kolejne ognisko, kolejna skrzynka. Mamy pełno części mamy. Musimy, kurde, wymienić te części na coś. Więc to szybko zrobimy. Teraz tak, na co? Na broń. Na pewno na broń. Teraz którą? Na pewno na tą. Tej nie możemy wymienić. Tu mi brakuje czego? 4 jakichś tam szkatułek. Używam tej broni. Kurde. Oh shit, tylko nie to. No dobra, coś tam sobie pouzupełniałem. Tratatata, teraz idziemy dalej. Gdzie my mamy iść? W ogóle to ja bym sobie poszedł jeszcze tutaj. Pozbierał. Pozbierał co mogę. Tu mam nawet dwie skrzynki, kurde. +1. Gdzie to było? Tu. Części, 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 części. Gdzieś tu. O, to było 23 magnezy. To nie. Kurde, ale jeszcze było. Chaliera. Jeszcze jedna rzecz mnie tutaj troszeczkę martwi, bo potrzebowałem jakieś tam rzeczy do odblokowania pewnych. Ale dobra, to były rzadkie, już wiem. Już wszystko mi się przypomniało, więc jedziemy dalej. Lecimy dalej z koksem. No niestety chyba nie mam innego wyjścia jak... Gdzie? Skąd oni gadają, kurde? Jak lecieć tu, nie?
Szlak!
O, szlak, no. Ups.
Ο εχθρός!
Och, cholera, wyciągnął mnie za szmaty, no.
Φυλέχος! Δεν με σταματάς!
Wal go.
No. Jeb. Co tu jakimiś piorunami strzelają? Czachę go! Plecy, plecy! Dobra. O kurde, piorunami strzelają do mnie. Cholera. To chyba na nich nie zadziała ta broń, co? Chyba nie, chyba nie. Wyjdź stąd, Laro! Spieprzaj! Kurde, idźmy stąd. Jakby tak. Dobra. Pytanie ze 100 milionów jakbym... To nie ta broń. Ale działa. Ale działa. Co oni tu mogą? Co to? Nie mogę tego zbierać najgorzej, nie? Pełny, ale co to jest? Co to jest? Co to jest? To są noże. Haliercia. Ale udało mi się na farcie jak nic. To mogę podnieść. 3 amunicje. Tu normalnie to jest, że tak powiem, będzie walka.
Εκείνε, σκοτώστε την!
Idą. A jak ja bym... Haliera! Teoretycznie mam iść tu. Nie wiem, co to jest.
Kurde, przez nich tych baranów się pozbędę całego mojego ekwipunku, no. Zbrojnego. A może by my zajechali teraz z tym? Coś jakbym słyszał, jakby ktoś tu szedł. Albo już mam po prostu zwidy. Nie, nie mam zwidów. Fuck. Wypierdol stąd. Wypierdol. Sukin kocie.
Εισβολέας!
Gdzie on? Gdzie on? Chaliera idzie. Gdzie on? Chaliera jest za mną gdzieś. Mynda. O kutwa. O kutwa, a ja jestem tutaj na bombie zegarowej. Daj jeden. Niedobrze. Laro, weźmy im. O! Zróbmy im. Chaliera, to na nich nie działa. Najgorzej, że jestem na bombie zegarowej, więc niedobrze, niedobrze pełny. A nie ma co tam jeszcze trafić ich, żeby podpalić, nie da się. No dobra, lecimy, ciśniemy stąd. Chaliera. Wypiżdżaj.
Kurde, ile tu tego jest. Ile tu tego wszystkiego. No puść się, Laro, chaliera. Gdzie ja mam leść? Tam mam leść. O, o.
Εκείνε, σκοτώστε την!
O, o. Niedobrze.
Επίθεση!
O, sukin kot.
Εμπρός!
Fuck, spiżdżaj stąd, Laro. Właśnie, ja mam tyle dobrych tutaj dobrodziejstw, a nie korzystam z nich. Odkryto tajemnicę. Gdzie jakie tajemnice mi odkryto? W dupie mam tajemnice, bo ich tajemnic nie ma. Mam iść na pewno tam. To teraz pytanie jak? Ale chyba trzeba będzie się powspinać troszkę. Ewentualnie zrobić szybki skok. Tu przy okazji coś jeszcze znajdziemy. Kolejne zapiski.
Trójca dwukrotnie wysyłała ludzi tropem proroka i dwukrotnie ludzie ci znikali.
No i okej, w porządku. W porządku, no bierz ziółka. Bierz ziółko, Laro. Weźmy jeszcze, co weźmy? Nie, to miało być. Ale niby jest zaktualizowana mapa, a nie jest zaktualizowana. I co?
To wygląda wyjątkowo dziwnie.
Rzeźbę. No, bez ręki.
Widać tu akcenty scytyjskie, ale wygląda to jak...
Ufoludek. Tak, Laro, wygląda to jak ufoludek. I już nie będziemy do tego wracać. Wygląda jak wygląda, mamy mapę oczywiście. Nie, nie mapy, kolejne zapiski.
Generale.
Generale, generale, zapisków nie chcemy. Mamy dokumenty 4, te ukończone. Coś ja miałem podpalić, jakieś ognisko. To do tych ognisk jeszcze wrócimy, bo jeszcze nie wiem, które ognisko miałem podpalić. Dobra. Tu. Tu. Ale trzeba tam iść tędyk. No dobra, no to heja banana, nie?
Jak mus to mus. Coś jeszcze dodatkowo tu. Tu możemy zejść tylko. Mhm. Znajdź drogę do zaginionego miasta. Mając życie, zaraz będę latał, prawda? Iha! Tego można było się spodziewać, prawda? Hop. O, to żem chyba zrobił, <clears throat> że tak powiem, spadek w dół. Hop. O to chodziło, no. Padniemy? Standardowo. O, o. Cześć, kolego. Pogadamy później, bo teraz tam, jakbyś tam nie zauważył, ale jestem z lekka zajęta. Ale to tylko chwilę, więc nie przejmuj się, leż spokojnie, ja do ciebie później wrócę.
Lara!
Siema.
Lada chwila przebiją się przez lód.
Spoko.
Powstrzymacie ich?
Możemy najwyżej ich opóźnić.
No to późniejcie.
Zobaczymy się po drugiej stronie.
O, to... Batman. Batman Forever. Chyba. Książę Nocy. Czy jakoś tak mu tam było. Mam iść tu. Wiem, że mam iść tu. Dodatkowo coś tu znajdę. Stosy.
Komnata dusz. Boskie źródło musi tam być.
To miałem te stosy podpalić chyba, nie? Raz, dwa, trzy. Widzę.
Wygląda na to, że droga do centrum miasta jest za tą bramą.
Cztery. Cztery stosy miałem podpalić, nie? To? Kurde, nie dolecę. Ale tego podpalę. Nie podpalę. To nie to. To nie to miałem palić. Ale weźmiemy za to sobie dokument jeszcze. A co?
Zawiodłem. Nie znajdę przebaczenia za moje grzechy.
Czyli to będzie ten też, ten nasz Jacob. Ale dobra, moi drodzy, to co będziemy robić w kolejnych odcinkach, gdzie pójdziemy dalej, którędy sobie pozjeżdżamy. Tak, tak, tak. To dowiemy się już niebawem. A więc trzymajcie się, moi drodzy, i życzę wam miłego dzionka. Pa, pa!